Wciąż aktualny jest problem bezpańskich psów, zarówno tych, które właścicieli nie mają, jak i tych, które po prostu się zgubiły. Ten problem rozwiązywać powinna gmina, gdyż należy to do jej zadań własnych. Niestety nie jest to takie proste, zwłaszcza kiedy nie ma się schroniska u siebie.
Zgodnie z nowelizacją ustawy o ochronie zwierząt, która weszła 1 stycznia 2012 roku, na gminy zostały nałożone dodatkowe obowiązki, jeżeli chodzi o ochronę zwierząt bezdomnych. I tutaj od 2012 roku musimy tworzyć tak zwane programy mówiące o tym, co robimy z bezdomnymi zwierzętami. One dokładnie określają, co się w naszej gminie dzieje z tymi zwierzętami bezdomnymi. Są dostępne na naszej stronie, każdy z zainteresowanych mieszkańców może sobie do tego programu zajrzeć.
Bezdomne zwierzęta z gminy Pyskowice wywożone są do oddalonych o kilkanaście kilometrów Miedar.
Nasze bezdomne zwierzęta, które zostają wyłapane na terenie miasta, zostają odwożone do schroniska w Miedarach. Tam są odpowiednio utrzymywane, karmione i przechowywane.
Jeśli zaginie więc nam pies, powinniśmy go szukać w najbliższym schronisku. Bywa jednak i tak, że informacje o znalezionych i wywiezionych psiakach znaleźć możemy na stronie internetowej. Takie rozwiązania stosują właśnie Pyskowice.
Jest stronka, na której dokładnie jest napisane, jest informacja dla mieszkańców, jakie zwierzątka zostały na terenie naszej gminy wyłapane i gdzie można je odebrać, i są zdjęcia tych piesków i kotków.
Pomysł dobry, lecz nie rozwiązujący problemu psów, których nikt nie szuka. Dlatego apelujemy do tych, którzy psa chcą przygarnąć, o odwiedziny w najbliższym schronisku, bo być może to właśnie tam czeka na Was czworonożny przyjaciel.